O, witamy pana Andrzeja Gwiazdę.
Odepnij, odepnij.
Panie Andrzeju, jako weterana walki z komuną, a w tej chwili właściwie nic innego nie mamy jak postkomunę, proszę o zabranie głosu.
Żeby zaprotestować przeciwko powrotowi do metod, które znamy z lat poprzednich. Podobno obaliliśmy komunę w osiemdziesiątym dziewiątym roku i nikt się nie spytał, co myśmy obalili.
Pomocy przy megafonie. Proszę o przytrzymanie.
Nikt się nie spytał, co to była komuna, bo nie zostało to wyjaśnione.
Nie trzeba
Czy była to władza partii, którym podlegały służby robiące przez całą karierę komuny od osiemnastego roku zbrodnie na skalę ludobójstwa, czy też partia była tylko przykrywką, pod którą działały służby. W osiemdziesiątym dziewiątym roku służby tajne rozwiązały partię, a nam wmówiono, że obaliliśmy komunę. To, co było komuną, odrzuciło czerwoną skórę, a myśmy się cieszyli, a wszystko zostało tak, jak jest. Ten, można powiedzieć, drobny wypadek. Jednego człowieka, jeden człowiek tylko jest w szpitalu. Ale to świadczy o tym, że cała nasza, w cudzysłowie, wiedza jest po prostu totalną, fałszywą bajeczką, którą nas próbowano przez dwadzieścia lat dość skutecznie oszukiwać. Oni w tej chwili odsłaniają, podnoszą przyłbicę, odsłaniają twarz. To nie jest incydent. Proszę Państwa, <clears throat> w Smoleńsku zmieniono tablicę. Można powiedzieć, niby też drobiazg, ale o czym świadczy? Z tej tablicy zostało usunięte, że N K W D, służby Związku Radzieckiego tajne, dopuściły się w Katyniu zbrodni. Czyli, proszę Państwa, wraca, wraca wszystko, które dotychczas było w ukryciu, się demaskuje. I proszę Państwa, należy, należy o tym pamiętać, co myśmy obalili, a i nie my sięgnęliśmy po przemoc i trzeba im to powiedzieć, to nie my sięgnęliśmy po przemoc, to oni sięgnęli po przemoc i możemy im jeszcze jedno powiedzieć i powinniśmy. Drugi raz nie będzie grubej kreski.
Proszę Państwa, jak już mam mikrofon, to jeszcze przekażę. Jutro o dziewiętnastej jest modlitwa na cmentarzu. Jutro o dziewiętnastej na cmentarzu jest, grob, jest modlitwa nad grobem Ani Walentynowicz. O dziewiętnastej.